Nie chce mi się robić czegokolwiek po moim duchowym przebudzeniu. To prawdziwa historia o tym, jak całkowicie straciłem motywację, chęć działania i cel po moim duchowym przebudzeniu oraz o prostym zwrocie, który w końcu pozwolił mi się uwolnić. Ale będę z tobą szczery, są dobre i złe wieści. Złe wieści są takie, że jest to bardzo powszechne i można się wtedy czuć okropnie. Dobre wieści są takie, że to nie trwa wiecznie i istnieje sposób, by z tego wyjść. Podzielę się z tobą wielkim błędem, który popełniłem, próbując wydostać się z tego ciemnego okresu oraz tym, co ostatecznie znów napełniło mnie energią, bez konieczności powrotu do tego poczucia separacji. Ale najpierw ta historia zaczyna się od zapalonego, niebezpiecznego lądu. Widzisz, duchowe przebudzenie jest jak podróż fajerwerków lub rakiety. Zapalana jest lont poszukiwania, który rozpoczyna twoją drogę. Nie wybieramy tego jako jednostka. To dosłownie wszystko, co jest, budzenie się do samego siebie. Gdy lont zostaje zapalony, nieuchronne jest to, co nastąpi dalej. Mówię, że to niebezpieczne, ponieważ jest to groźne dla jednostki, czyli tak zwane ja. Kiedy lont zostaje zapalony, prowadzi do serii wydarzeń, które kulminują uświadomieniem sobie, że przestajesz być tym, kim nigdy nie byłeś i zaczynasz rozumieć, kim zawsze byłeś. Niedługo po zapaleniu lądu poszukiwania, rakieta lub fajerwerk wystrzela w niebo. To, co nazywamy fazą wzniesienia, jest to ekscytujące, pełne energii, a ty zyskujesz coraz to nowe perspektywy. Możesz mieć wiele epifanii, możesz patrzeć na wszystko w taki sposób, w jaki nigdy wcześniej nie widziałeś, niemal jakbyś patrzył nowymi oczami. Podczas gdy wystrzeliwujesz ku nocnemu niebu, następuje eksplozja. Kiedy fajerwerk lub rakieta wybucha, oznacza to fazę eksplozji lub zaniku. Kiedy stary ty przestaje istnieć, masz poczucie jedności ze wszystkim. Nie ma osobnego ja. Jesteś jednocześnie wszystkim, ale z perspektywy jednostki absolutnie niczym. To może być zdumiewające, ekstazujące, a zarazem przerażające, wszystko naraz. Ale to nie koniec. Po Tej eksplozji pozostają jeszcze popioły, ślady twojego życia, resztki tego, co kiedyś nazywałeś sobą, zanim zapłonął ten lont duchowego poszukiwania. Ale teraz wszystko jest w kawałkach. Wiesz, że nie jesteś oddzielną jednostką. Wiesz, że istnieje tylko wszystko, co jest. Jest ta jedność. Rozpoznajesz, że nie jesteś ograniczony do ciała. Rozumiesz, że nie jesteś umysłem. Ale gdy te popioły opadają na ziemię, czujesz rodzaj swobodnego spadku. Jesteś zdezorientowany, czujesz się zagubiony, przytłoczony, skołowany. Próbujesz chwycić się czegokolwiek, co dałoby ci kierunek, czegoś solidnego, ale już nic takiego nie ma. Nie masz nic i nie wiesz, jak ukierunkować swoje życie w tym momencie. Marnowanie energii na szukanie czegoś mocnego do złapania metaforycznie tylko potęguje panikę. Ale potem wszystko zaczyna się stabilizować, gdy wracasz na ziemię, dosłownie. Są kawałki popiołu, życie, które znałeś wcześniej, zniknęło, a każda motywacja i pragnienie, które wtedy miałeś, również zniknęły. Czujesz jak silnik w twoim brzuchu, który fizycznie odczuwałeś każdego ranka, po przebudzeniu, popychał cię do przodu. Potrzebuję tego, muszę unikać tamtego, chcę tego, pragnę tamtego. To jest to, kim jestem, to moja tożsamość, to coś, co muszę podtrzymać. Ten silnik został całkowicie usunięty. Jak więc poruszać się w życiu teraz? Co cię napędzi? Co da ci motywację? Skąd brać energię? Jaki jest sens? To bardzo niepokojący etap, rodzaj limbo, kiedy zobaczyłeś prawdę albo miałeś przebłysk swojej prawdziwej natury, ale nadal pozostaje ślad dawnej osoby. Kontynuując tę analogię z fajerwerkami, rozglądasz się wokół i choć rakieta już zniknęła i rozsypała się, wciąż widzisz prostą, drewnianą kijkę. To jest kij, z którego rakieta wystartowała, czyli ciało-umysł. To dziwne widzieć coś takiego, ponieważ nadal tam jest, mimo tego, co wiesz i co odczuwałeś, doświadczałeś. Jak możesz w ogóle prowadzić swoje życie tak jak wcześniej? Teraz, gdy wiesz, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś, wszystko się zmienia. Z zewnątrz może wydawać się, że nic się nie zmieniło, ale wiesz, że nie możesz tego zignorować. Nie możesz cofnąć tego ani wrócić do tego stanu. Silnik, który został usunięty, nie wróci, nie zostanie naprawiony. Zniknął na zawsze. Ale dobra wiadomość jest taka, że coś innego może się pojawić i zastąpić go. To, co się tu wydarzyło, to energia, ruch mądrości i prawdy.
Na początku ten ruch kieruje się w dół i do ciebie. Dosłownie przyjmujesz informacje do swojego ciała, umysłu. Odbierasz tę energię, gdy przebudzenie się zaczyna. Dlatego w początkowych fazach przebudzenia te zaburzenia energetyczne mogą oddziaływać na ciało i umysł. Twój umysł może być ciągle zaniepokojony, sen może być zmieniony i przerywany, twoje nawyki żywieniowe mogą ulec zmianie, twój żołądek i trawienie mogą być zaburzone, a ty możesz czuć się pobudzony i pełen energii lub wręcz przeciwnie, bardzo zmęczony przez cały czas w tej fazie podwyższonej energii. Teraz, gdy ta energia się pojawia, porusza wszystko w ciele i umyśle. Na początku może się to wydawać niewiele znaczące ze względu na wglądy, które otrzymujesz i prawdę, którą dostrzegasz. Ale po tym wybuchu, po fazie euforii, ciało i umysł są całkowicie poruszone i potrzebują czasu, aby przyswoić to, co się właśnie wydarzyło. Może to potrwać miesiącami. To jak kula śnieżna w ciele i umyśle została mocno wstrząśnięta. Jednak z biegiem czasu zaczyna się uspokajać. Gdy już się uspokoi w twoim wnętrzu, rodzi się nowa energia, nowy impuls, nowa siła, a także nowa motywacja i cel. To nie jest stary silnik, który odzwierciedla starą tożsamość czy dawną osobowość oddzielnej, indywidualnej osoby. To nowy impuls i nowa motywacja, przesiąknięte prawdą, którą teraz znasz. Przez wiele miesięcy byłem w stanie zawieszenia, nie mając tego nowego napędu i próbowałem na różne sposoby się z tego wydostać. Chciałem po prostu nic nie robić, więc zacząłem to robić. Dosłownie nic nie robiłem, ale bardzo intensywnie spędzając miesiące w pokoju na bezczynności. Myślałem, że to dobrze, że pozwoli rzeczom się wydarzyć, że pozwoli mi to wszystko przyswoić i czekałem na znak lub na to, aż życie na nowo się objawi. Ale tak naprawdę to była subtelna forma oporu. Jeśli pomyślisz o życiu lub o wszystkim, co istnieje, jak o rzece, to przed przebudzeniem zawsze próbowałem płynąć pod prąd, przeciw nurtowi tej rzeki. Muszę iść tam. Muszę walczyć ze wszystkim, stawiać opór życiu, podporządkowywać je własnej woli, osiągać cele, mieć rzeczy, stawać się kimś, zdobywać.
Po przebudzeniu to oczywiście zniknęło i nigdy już nie powróciło. Jednak podczas tego okresu bezczynności, kiedy czułem, że wszystko puszczam wolno i po prostu czekam, aż coś się wydarzy, wciąż opierałem się temu. Nie płynąłem pod prąd, ale stałem w rzece, trzymając ręce skierowane przeciw nurtowi i mówiłem: nic nie robię, nic nie robię, nic nie robię. Tymczasem w rzeczywistości z całych sił opierałem się nurtowi. Wszystko, co musiałem zrobić, to całkowicie odpuścić i poddać się nurtowi. Zamiast bezwładnie siedzieć i nic nie robić, musiałem naprawdę zaangażować się na nowo w życie, lecz bez żadnego celu, nie z żadnym impulsem, celem czy własną motywacją, ale po prostu dlatego, że to było to, do czego życie mnie wzywało. I stopniowo, krok po kroku, ta reintegracja z ludźmi, wspólnotą i światem przyniosła nowy impuls, nową energię i nową motywację, które zaczęły mnie popychać do przodu. Więc jeśli czujesz, że utknąłeś teraz w tej fazie, spróbuj trochę się otworzyć, odpuścić trochę i spróbuj płynąć z nurtem. Bądź gotowy i otwarty na to, co będzie od ciebie wymagane w każdej chwili. I ostatecznie to jedyny sposób, aby poruszać się po świecie z prawdą, którą teraz znasz.